Zgadnijcie, kto powrócił. No jasne, że ja, a co? Słuchaj, marudziaki, dawno mnie nie było, wiem. Może dlatego, że miałam cały miesiąc przepełniony nauką, a dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, to znaczy jutro jest Dzień Nauczyciela, jak co? Ale ym, no, życzę nauczycielom, wszystkim, którzy to oglądają, no ogólnie zdrowia, szczęścia i dobrych uczniów. Nie to, co ten Mikołaj. A co będziemy dziś otwierać? Cukierkowego Rolexa. Oczywiście ja tak mówię na tego, tego zegarka czy coś. Ale to dla mnie nie ma znaczenia, więc lecimy z odcinkiem. Dobra. Dobra, lecimy, dobra. Yy, he. Mamy tutaj naszego Rolexa. Jest Rudzia. Hej. I teraz będziemy otwierać tego yy, zegarka. I nagram wam, jak otwieram to. Oczywiście w przyspieszonym tempie, jak te turbo. Jak nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam do oglądania. Więc dobra, otwieramy. Dobra, otwieranie było, to teraz spróbujemy. Jaką mamy godzinę? Ósmą mamy, a z drugiej strony? Zaraz nie widzę, bo ja to przez kamerkę oglądam. Trzecia czterdzieści pięć. Tylko muszę to jakoś spróbować. Ale okej, spróbuję. Jak się pytacie, gdzie kupiłam, to ja kupiłam to w automacie szkolnym. Bo zawsze jak chodzę na automat, to kupuję te mm, zegarki. Jak to one są no, dosyć drogie, bo po dwa złote. Ale jak na te czasy to całkiem tanio. Nie wiem, ale dla mnie, jak dla mnie to na te czasy to całkiem tanio. Jak na te czasy, powtarzam. Okej. Ja nie jem je pierwszy raz, jak co, więc to nie jest test. Ale i tak oceniam około Tam dziesięć na dziesięć. Uwielbiam te cukierki. Ym, szczególnie ja chyba najbardziej lubię te niebieskie. Te niebieskie. Nie wiem jak kamer. No te niebieskie lubię. I te pomarańczowe. Tak, te pomarańczowe. Uwielbiam. A ta część, ta część zegarkowa też jem, a dla mnie jest taka sobie ta część, ale dla mnie te właśnie, jak mówiłam, te niebieskie i te yy, no, te pomarańczowe oraz te białe są najlepsze. Najlepsze! Dobra, Rudzia, idź na podium na przeznaczeniu klanu nieba i mów. Dobra. Pewnie stali widzowie wiedzą, że zawsze w odcinku yy, otwieranie jest pewna postać. Mój przyjaciel o imieniu Ludek. Jest on reprezentowany w yy, starym awatarze na YouTubie. Ale wracając, czemu go akurat teraz nie ma? A powód jest następujący. Otóż Ludek zaginął. Papierowa jego wersja zaginęła albo się zniszczyła. Prawdopodobnie znowu, znowu zrobię nowego Ludka, albo poszu- postaram się go poszukać. Jeżeli go poszukam albo zrobię, na pewno będzie w następnym odcinku. Jeżeli no, w następnym odcinku prawdopodobnie będą gumy Chupa Chups, te y, szok czy coś. Y, albo, je, albo jakiś inny słodycz, który możecie pisać w komentarzu. YouTube Kids nie banuj. Dobra. Y, no to myślę, że możemy zakończyć dzisiaj nasz odcinek. <clears throat> Bo y, mówiłam już o ludku, mówiłam y, o cenie zegarka. No to cześć.